Witam bardzo serdecznie, moi drodzy, na kanale Filiżanka Kawy z Wróżką. Dzisiaj, moi drodzy, zobaczymy, czy tutaj nam coś wyjdzie z tej wróżby, bo czasem mało widać. No zobaczmy. Ta sama filiżanka co wczoraj. Tu akurat ja nie widzę żadnych śladów. Bardzo gorąco, moi drodzy, Was wszystkich pozdrawiam i przyjrzyjmy się bliżej. Kadzidełko Pagan. Kadzidełko magiczne Pagan. Taką mam tutaj karteczkę. Bardzo ładnie pachnie. Ja wiem, że to może nie jest, czasem mnie to duszą te kadzidełka, może za dużo ja tego używam. No dobrze, ale to taka moja tutaj uwaga. Tutaj widać jedynkę, moi drodzy. Jeden. Tu można powiedzieć, że też 4, czwórka. Możliwe, że kwiecień będzie ważnym miesiącem. Tutaj takie drobne, moi drodzy, sprawy, które są tak naprawdę, wydaje się, że błahe, tak? Jakoś dużo drobnostek, które są koło nas, ale mogą one być bardzo istotne. Możliwe, że nie zwracamy uwagi na takie detale w naszym życiu. Może to jest taki czas, w którym no nie bardzo nam po drodze z takimi szczegółami. Nie umiemy tego dostrzegać, nie potrafimy się tym cieszyć. Tutaj, moi kochani, możliwe, że niespodziewana podróż i to może być w kwietniu, koniec miesiąca kwietnia. Też tu widać trójkę, moi drodzy, 3, tu jedynkę, tu czwórkę. No bardzo ciekawa jestem. Tutaj literę F. Z alfabetu 2 razy M. No i oczywiście, moi drodzy, powiem szczerze, że jest tutaj taka jak gdyby postać, moi drodzy, w takiej aureoli jakiejś. Ja tutaj widzę tak jak gdyby ktoś siedział i w takiej aureoli. Na pewno jesteście chronieni bardzo mocno przed złem. Na pewno jesteście w fazie, na etapie, moi drodzy, robienia może rachunku sumienia, wspominacie swoją przeszłość, bardzo mądrze, dojrzale jakoś Tutaj jest takie działanie właśnie z rozsądkiem, mądre, ale też nie pozwala Wam się coś cieszyć, moi drodzy, takimi małymi właśnie drobiazgami. Jakby tu był jakiś właśnie problem w Was, w Waszym życiu w tej chwili. Macie na pewno tą ochronę z góry wielką. Jesteście błogosławieni, jesteście, moi drodzy, bardzo mocno tak naprawdę ochraniani i tego trzeba się trzymać, kochani. Tutaj, tak jak mówiłam, koniec kwietnia, podróż. Marzec niedługo się zakończy i odejdą możliwe, że jakieś poważniejsze kłopoty w Waszym życiu, może dla niektórych mniejsze, ale dla niektórych większe. W marzec, w kwietniu już będzie łatwiej. Dobra passa w kwietniu, ja widzę, powraca, podwójna dobra passa. Także to, co było może trudne w marcu, jakieś sprawy, przeżycia, czy rodzinne, czy zawodowe, mieliście jakiś problem, to to już będzie odchodzić, kochani. Tutaj kwiecień łatwiejszym miesiącem. Ja tutaj jeszcze widzę dwie osoby bardzo mocno zaangażowane, porozumienie, może to być bliźniaczy płomień nawet. Macie kogoś, przyjaciela, partnera, żona męża, żonę męża, osobę, która tak naprawdę Was wspiera w każdej sytuacji życiowej, moi drodzy. Jest dużo uczucia, jest dużo miłości, ale tutaj jest taka nostalgia. Tu zobaczcie, tutaj też taka czwóreczka się nam pokazała. Ważny miesiąc, tu znowu ta trójka się powtórzyła. Cyfra 7 i 3, może być 73. Siódemka i trójka w środku małe E i S. Tutaj, kochani, jest S. S symbolizuje S z alfabetu. Czy małe, czy duże. Ta literka symbolizuje, moi drodzy, chęć zaprzestania konfliktów, pogodzenia się z losem, pogodzenie się z innymi, pogodzenie się z tym faktem, jaki jest. Także, moi kochani, tak jak mówię, w kwietniu czuję, że dobra passa do Was powróci. Jeśli było nawet jakieś zamieszanie w tej chwili, to to już z marcem kończy się.
Dużo liter, dużo cyfr, moi drodzy. I też bym powiedziała, że tu z jednej strony czwórka i siódemka. Tak jak gdyby siódemka, coś magicznego tutaj tak naprawdę jest bardzo dużo magii, moi drodzy, jest bardzo dużo też iluzji w waszym życiu w tej chwili. Możliwe, że spotkacie się z oszustwem w najbliższym czasie. No oczywiście ja przestrzegam, tak? To jest takie ostrzeżenie, ale siódemka to są iluzje, moi drodzy, pomyłki, oszustwa, rzeczy, które tak naprawdę przychodzą jakoś tak niespodziewanie. Pilnujcie swoich rzeczy, moi drodzy, w najbliższych dniach, bo może być jakieś oszustwo, pomyłka, złodziejstwo. Tutaj też widzę liczbę 75, moi drodzy. 75, a z drugiej strony widać 15. Także to może być też dla Was ważne. Tutaj, moi drodzy, ja bym powiedziała, że jest to połączenie, nie martwcie się, jest ktoś tak naprawdę bardzo ważny dla Was w Waszym życiu i nie da Wam zginąć, tak jak gdyby. Tutaj, kochani, jest taka mała jakaś zwłoka w podróży. Podróż, która musi być przesunięta, ale nie o długo, o parę dni, ale podróż na kwiecień się szykuje. Też, moi kochani, tu można powiedzieć, że są jakieś takie sprawy w zatrzymaniu. Cały czas ja to widzę, że tak jak gdyby miało już coś dojść do skutku, jakiś plan, cokolwiek to jest i to jest zatrzymane. Ale na przyszłość nie martwcie się, bo macie otwartą drogę, moi drodzy. Też można tutaj powiedzieć, moi kochani, że jest coś takiego, tak jak gdyby print takiej stopy jakiejś, moi drodzy, tutaj. Ale też tak jak gdyby to było, moi drodzy, taką niewiadomą, w którą stronę iść. Tak, w którą stronę iść. Macie jakiś taki problem może z wyborem, Coś w tym rodzaju. Bardzo dużo osób myśli w tej chwili o jakimś przemieszczaniu się, o przeprowadzce, o podróży. Tutaj macie w głowie plany, podróż, przeprowadzka, zmiana miejsca. To miejsce, w którym może teraz mieszkacie albo jesteście, nie służy Wam. Nie jest to dla Was dobre. Macie w głowie jakieś plany na to, żeby przenieść się w inne miejsce. No dobrze, to wszystko to, co ja widzę. Nie było tak za wiele, moi drodzy, bo jakoś tak mniej fusów. Ale powiem Wam szczerze, że są różne sprawy do opanowania, ale takich większych, takich ogromnych problemów nie widać, tylko widać, moi drodzy, ostrzeżenia co do nieprawdy, oszustwa. Ktoś może Was oszukiwać i to teraz jeszcze bardzo ważny ten koniec miesiąca marca. Jest miłość koło Was i to dużo miłości. Tutaj jest kobieta, która tak naprawdę, głowa kobiety, która myśli z sercem, serce ma na dłoni, jest lojalna względem swojej drugiej połówki, osoby, rodziny, rodziców. Jest bardzo lojalna względem drugiej osoby, z którą ma najwięcej do czynienia. To nie musi być, to może być albo siostra, tak? Miłość taka nie tylko partnerska, ale relacje inne, siostra, rodzeństwo, rodzice. Takie relacje właśnie ja tutaj widzę. Moi kochani, jest wyznaczony cel już dla Was, macie taką strzałkę, jest wyznaczony cel i jest coś nowego, tylko jeszcze chwilę, tak jak gdyby to Was troszeczkę powstrzymuje. Tutaj też to było powstrzymywane działanie. Na pewno jeszcze trzeba poczekać na pewne wyjaśnienia jakieś, opóźnienia, ale tym się nie martwcie. Co my tutaj jeszcze, czy my tu jeszcze coś zobaczymy, czy ja coś jeszcze mogę Wam tu, moi kochani, powiedzieć? Tak, uważajcie na swoje plecy, bo tak naprawdę bardzo może jesteście osobami, które nie zwracają na to uwagi, a trzeba. Dużo pracy koło Was, bardzo pracowity moment w życiu, kolejny miesiąc. Na pewno będziecie się angażować w jakieś życie takie nie tylko uczuciowe, ale będziecie się angażować też i pomagać innym wkrótce. Cały czas ta pomoc wychodzi również.
Także dobrze, litera A, moi kochani, z alfabetu. Litera A, litera X, co oznacza tak naprawdę ten X, małżeństwo, partnerstwo i ogólnie, moi drodzy, zaangażowanie w związek z drugą osobą, ale tak jak mówię, to mogą być związki właśnie siostra, rodzina, rodzice, rodzeństwo. Tutaj też, moi drodzy, jest tak jak gdyby takie przemieszczanie się, potrzeba ruchu, potrzeba świeżego powietrza. O tym cały czas mówię. Tak. Też, moi drodzy, tu jest kobieta, która tak naprawdę potrzebuje zrobić sobie jakąś zmianę, transformację z włosami, przemienić. Kobieta, która jest albo w koku, albo ma dłuższe włosy i będzie tak naprawdę zaczesywała je do góry. Bardzo dobry moment właśnie jest na to, aby zmienić fryzurę, ale nie obciąć, nie chodzi tu o obcięcie włosów, tylko chodzi tu, może ktoś będzie sobie przedłużał, zagęszczał włosy, bądź też dbał więcej o swoje włosy, szczególnie kobieta. Tutaj, moi drodzy, tak naprawdę ja widzę bardzo dużo takich drobnych serduszek, drobne gesty w uczuciu, w miłości. Tutaj idą nowe osoby do Was, przyjazne osoby, które koło Was tak naprawdę cały czas są i jest tutaj przyjaźń, miłość i jest zrozumienie. No dobrze. Na razie to wszystko, moi drodzy, to co zobaczyłam. Jeszcze może tak znaki zaangażowane zodiaku w to czytanie. Na pewno bliźnięta, na pewno baran, lew, panna i rak. Ale oczywiście dla wszystkich czytanie. Rzucimy sobie kością i zobaczymy tutaj tak naprawdę jedynka, dwójka, piątka, szóstka, dziewiątka, dziesiątka. Dobrze. Wybierzemy sobie karty Tarota. 1, 2, 3, 4 na bok musi odejść. 5, 6, 7, 8 na bok, 9, 10. Zobaczymy, co karty Tarota chcą dopowiedzieć do tego czytania.
Zobaczcie, moi drodzy. Proszę bardzo. Bardzo ważne arkana główne, jest to dla Was bardzo decydujący czas, moment w życiu. Przychodzi sprawiedliwość, choć z tą sprawiedliwością, moi drodzy, jest jeszcze trochę do zrobienia. A dlaczego? Dlatego, że jest ten paź mieczy. Albo musicie tak naprawdę porozmawiać, może sami z sobą, żeby wyszła ta sprawiedliwość, albo tak naprawdę macie niepodokończane rozmowy w urzędach, w sądach i trzeba dokończyć. Takie, moi drodzy, troszeczkę złośliwe jakieś wychodzą chochliki przy sprawach urzędowych, sądowych. Żebym nie zrzuciła. Tutaj, moi drodzy, wychodzi karta stabilności, czwórki monet, czyli tak naprawdę to wszystko to, co jest zaczęte wcześniej, te sprawy urzędowe, sądowe przyniosą Wam korzyści materialne. Trzeba wiedzieć jeszcze, że to jest nowy początek. Jesteście w bardzo magicznym czasie, czasie kreowania, czasie, w którym szukacie, w tym momencie szukacie nowej drogi dla siebie, rozwiązania, na nowy projekt, na nowe działanie. Jesteście tak naprawdę w bardzo dobrym, ważnym momencie. Jeszcze moment, przyjdzie ta sprawiedliwość, jest nowy początek, nowy projekt, nowe działanie. Być może wiele osób wkrótce się dowie, że musi jechać na jakąś sprawę sądową, jakąś sprawę urzędową ważną macie do załatwienia. I tu, moi drodzy, tak naprawdę zależy wiele od Was. Idzie do Was sprawiedliwość, idzie do Was dobry czas, moi drodzy, rozliczeń. I to może być tak naprawdę decydujący czas za 4 miesiące, czyli mamy miesiąc koniec marca, to może być koniec lipca, tak? Ale też mogą to być miesiące jesienne. Może się tutaj to wszystko poprzedłużać. Co jeszcze trzeba wiedzieć do tego czytania? Nie denerwujcie się, jeśli słyszycie jakieś plotki na swój temat. To już wkrótce się zakończy, moi drodzy. Tutaj tak naprawdę koło Was jest bardzo duże wyjaśnienie. To mogą być plotki albo jakieś właśnie zaczęte trudne rozmowy. Idzie koniec, wyjaśnienie, podsumowanie czegoś bardzo ważnego dla Was w Waszym życiu. To jest związane też z Waszym domem, moi drodzy.
Idzie bardzo duże wyjaśnienie. Możecie też otrzymać bardzo szybko prezent, moi kochani, w najbliższym czasie. I jeszcze sobie tutaj, moi kochani, no nie mam akurat, ale mam karty Sybilli, bo akurat zrobiłam porządek tutaj, moi drodzy, żebym miała więcej miejsca i wszystko pochowałam. Ale co radzą karty Sybilli na koniec? Trzy karty. Jakaś taka pociecha, nadzieja, rada. Raz, dwa, trzy. Tutaj, kochani, czeka Was bardzo dobra wiadomość finansowa, sukces finansowy, ale też jakiś wybór związany z młodym mężczyzną. Możliwe, że też, kochani, będziecie potrzebować czyjejś pomocy w jakiejś sprawie związanej z wiadomością. I ta wiadomość, moi drodzy, to może chodzić o list, może chodzić właśnie o jakąś informację, na którą czekacie. Także możliwe, że nie możecie być w jakimś miejscu i potrzebujecie jakiejś wiadomości. Młody mężczyzna, ciemne włosy może Wam pomóc, moi kochani, w otrzymaniu takiej wiadomości. Ta wiadomość jest dla Was bardzo cenna. On może być dla Was pomocny w odnalezieniu tej wiadomości, w odebraniu dla Was. Także, moi drodzy, jest jakaś pociecha, tak jak powiedziałam, jest jakaś radość, szansa. Dziękuję Wam bardzo gorąco za uwagę, kochani, i pozdrawiam. Do kolejnych odcinków.